Witam wszystkich. Dziad jaki jest, każdy widzi. Mój patent do bata do samoobrony, składanego, małego. No, pokazuje, co z nim można zrobić. Ale jak on się ma na przykład do buli, czy do buli powiedzmy, bo to w zasadzie dziad jakby wyparł w moim systemie walki bula, krótkiego bula. No, żeby porównać nieporównywalne, zrobiłem dziada. Zrobiłem dziada takiego, żeby był tej samej długości co bule. Czyli to są siedmiostopowe bule. Proszę. No więc wszystkie baty mają porównywalną długość. No i zobaczymy, jak one strzelają. Pierwszy to jest skórzany bydlęcy bul, drewniana rękojeść, waga pół kilo. Drugi bul od Sebastiana, nylon, waga 444 gramów. No i dziad zrobiony przeze mnie, waga 417 gramów. No i popatrzmy, co to wszystko wartuje. Po kilka kraków w każdym. Duży, głośny, ale stosunkowo wolny bat. Bat od Sebastiana znacznie szybszy. Nawet four corner z nimi wychodzi. No dobry bat, to jest bardzo dobry bat. No i mamy dziada. Chodzi podobnie szybko jak nylonowy bul. No, four corner z nim nie siadają. Ale fliki i inne rzeczy chodzą zupełnie spoko. Także no nie jest to bullwhip. Ale da się nim normalnie strzelać, jak zwykłym batem. O. Stopa łańcucha. Parę metrów grubego sznurka, cieńszy, trochę cieńszy. Naprawdę nie jest zły wynalazek. Trzymajcie się, cześć.